Koleżanki i koledzy, nazywam się Wojciech Kiełbasiński, jestem radcą prawnym. Mam przyjemność pełnić funkcję Rzecznika Praw Doktoranta Krajowej Reprezentacji Doktorantów. Zapraszam do zapoznania się z informacjami o Krajowej Reprezentacji Doktorantów i samorządzie doktorantów. Stosownie do artykułu trzysta dwadzieścia dziewięć ustęp jeden punkt szósty ustawy Prawo o szkolnictwie wyższym i nauce, Krajowa Reprezentacja Doktorantów jest jedną z instytucji przedstawicielskich środowiska szkolnictwa wyższego i nauki. Pozostałymi instytucjami są Rada Główna Nauki i Szkolnictwa Wyższego, Konferencja Rektorów Akademickich Szkół Polskich, Konferencja Rektorów Publicznych Uczelni Zawodowych, Konferencja Rektorów Zawodowych Szkół Polskich oraz Parlament Studentów Rzeczypospolitej Polskiej. Zgodnie z artykułem trzysta trzydzieści dziewięć ustęp jeden ustawy Prawo o szkolnictwie wyższym i nauce, to przedstawiciele samorządu doktorantów tworzą Krajową Reprezentację Doktorantów reprezentującą ogół doktorantów Rzeczypospolitej Polskiej. Podmiot ten posiada osobowość prawną. Krajowa Reprezentacja Doktorantów ma prawo do wyrażania opinii i przedstawiania wniosków w sprawach dotyczących ogółu doktorantów, w tym do opiniowania projektów aktów normatywnych dotyczących doktorantów. Najwyższym organem Krajowej Reprezentacji Doktorantów jest Zjazd Delegatów. To właśnie zjazd uchwala statut tej organizacji, czyli najważniejszy po ustawie akt, na podstawie którego działa Krajowa Reprezentacja Doktorantów. Zjazd Delegatów wybiera też przewodniczącego Krajowej Reprezentacji Doktorantów, członków zarządu oraz komisji rewizyjnej. Pozostałe kompetencje zjazdu określone zostały właśnie w statucie. Zgodnie ze statutem posiedzenie zjazdu zwołuje przewodniczący Krajowej Reprezentacji Doktorantów na termin przypadający w okresie od dnia pierwszego grudnia do dnia piętnastego grudnia każdego roku. Do Krajowej Reprezentacji Doktorantów zastosowanie znajdują odpowiednie przepisy ustawy Prawo o stowarzyszeniach. K R D jest członkiem Europejskiej Rady Doktorantów i Młodych Naukowców Eurodoc. Cele Krajowej Reprezentacji Doktorantów oraz sposoby ich realizacji określone zostały w statucie. Warto wskazać, że zgodnie ze wspomnianym statutem Krajowej Reprezentacji Doktorantów jednym z organów tej organizacji jest Rzecznik Praw Doktoranta. Stoi on na straży praw doktoranta wynikających z aktów powszechnie obowiązującego prawa oraz aktów prawa zakładowego. W sprawach dotyczących ochrony praw doktoranta rzecznik bada, czy wskutek działania lub zaniechania organów organizacji lub instytucji zobowiązanych do przestrzegania i realizacji tych praw nie nastąpiło naruszenie prawa, a także zasad współżycia i sprawiedliwości społecznej. Przejdźmy teraz do omówienia przepisów dotyczących samorządu doktorantów. Jak już Państwo wiecie, to właśnie samorządy doktorantów tworzą Krajową Reprezentację Doktorantów. Zgodnie z artykułem dwieście piętnaście ustęp jeden ustawy Prawo o szkolnictwie wyższym i nauce, doktoranci w podmiocie prowadzącym szkołę doktorską tworzą samorząd doktorantów. Do samorządu doktorantów stosuje się odpowiednie przepisy dotyczące samorządu studenckiego. Warto zaznaczyć, że zgodnie z artykułem dwieście dziewięćdziesiąt sześć ustęp dwa ustawy Przepisy wprowadzające ustawę Prawo o szkolnictwie wyższym i nauce. Obecnie samorząd doktorantów tworzą także uczestnicy wygaszanych studiów doktoranckich. Jakie są więc kompetencje i zadania samorządu doktorantów? Po pierwsze, pamiętajmy, że samorząd doktorantów jest wyłącznym reprezentantem ogółu doktorantów danej szkoły doktorskiej. Samorząd doktorantów działa przez swoje organy, w tym przez przewodniczącego oraz organ uchwałodawczy. Organ uchwałodawczy samorządu doktorantów uchwala regulamin określający organizację i sposób działania samorządu oraz sposób powoływania przedstawicieli do organów uczelni, a w przypadku uczelni publicznej także do kolegium rektorów. Regulamin wchodzi w życie po stwierdzeniu jego zgodności z ustawą i statutem danego podmiotu prowadzącego szkołę doktorską w terminie trzydziestu dni od dnia jego przekazania. Samorząd doktorantów prowadzi w danym podmiocie kształcącym doktorantów działanie w zakresie spraw doktorantów, w tym socjalno-bytowych i kulturalnych. Decyduje on w sprawach rozdziału środków finansowych przeznaczonych przez ten podmiot na sprawy doktorantów. Samorząd doktorantów sporządza sprawozdanie z rozdziału środków finansowych i rozliczenie tych środków nie rzadziej niż raz w roku akademickim i udostępnia je w Biuletynie Informacji Publicznej na stronie podmiotowej danego podmiotu prowadzącego szkołę doktorską. Warto podkreślić, że dany podmiot prowadzący szkołę doktorską zapewnia warunki niezbędne do funkcjonowania samorządu doktorantów, w tym infrastrukturę i środki finansowe, którymi samorząd doktorantów dysponuje w ramach swojej działalności. W tym zakresie należy przytoczyć stanowisko numer siedem przez dwa tysiące dwadzieścia trzy Rady Głównej Nauki i Szkolnictwa Wyższego z dnia dziewiątego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w sprawie wspierania funkcjonowania samorządu doktorantów przez podmioty prowadzące szkoły doktorskie. Zgodnie z tym dokumentem Rada Główna Nauki i Szkolnictwa Wyższego postrzega samorządność doktorancką jako istotny element samoorganizacji i integracji społeczności naukowców w każdej instytucji zaangażowanej w proces kształcenia doktorantów. W konkluzji podmiot ten zwraca się z apelem do władz wszystkich instytucji prowadzących kształcenie doktorantów o zapewnienie właściwych warunków funkcjonowania ich organów samorządowych. W przypadku problemów występujących w szkołach doktorskich warto powołać się na ten dokument, jak również opinię prawną Rzecznika Praw Doktoranta Krajowej Reprezentacji Doktorantów wydaną w tej materii. Jakie jeszcze posiadają uprawnienia zrzeszenia doktorantów? W przypadku zaistnienia w danym podmiocie sporu zbiorowego dotyczącego istotnych spraw doktorantów może zostać przeprowadzona akcja protestacyjna lub strajk. Akcję protestacyjną lub strajk może podjąć samorząd doktorantów, Krajowa Reprezentacja Doktorantów lub stowarzyszenie o zasięgu ogólnokrajowym zrzeszające wyłącznie doktorantów. Odpowiednie przepisy w tej materii uregulowane zostały w ustawie Prawo o szkolnictwie wyższym i nauce. Samorząd doktorantów ma również bardzo ważną rolę w procesie uchwalania aktów prawa wewnętrznego dotyczących doktorantów. Należy wskazać, że zgodnie z artykułem dwieście pięć ustęp trzy ustawy Prawo o szkolnictwie wyższym i nauce regulamin szkoły doktorskiej wymaga uzgodnienia z samorządem doktorantów. Jeżeli w ciągu trzech miesięcy od uchwalenia regulaminu Senat albo Rada Naukowa i samorząd doktorantów nie dojdą do porozumienia w sprawie jego treści, regulamin wchodzi w życie na mocy uchwały Senatu albo Rady Naukowej podjętej większością co najmniej dwóch trzecich głosów statutowego składu tych organów. Ponadto ustalenie programu kształcenia wymaga zasięgnięcia opinii samorządu doktorantów. W przypadku bezskutecznego upływu terminu określonego w statucie wymóg zasięgnięcia opinii uważa się za spełniony.
Z kolei kryteria oceny okresowej dla poszczególnych grup pracowników i rodzajów stanowisk oraz tryb i podmiot dokonujący oceny okresowej określa rektor po zasięgnięciu opinii szeregu podmiotów, w tym samorządu doktorantów. Warto zaznaczyć, że zgodnie z przepisami ustawy powołanie osoby do pełnienia funkcji kierowniczej, do której zakresu obowiązków należą sprawy doktorantów, wymaga uzgodnienia z samorządem doktorantów. Niezajęcie stanowiska przez samorząd w terminie wskazanym w statucie uważa się za wyrażenie zgody. Podkreślić także trzeba, że na podstawie ustawy doktoranci mają prawo do zrzeszenia się w organizacjach doktorantów w podmiocie prowadzącym szkołę doktorską.